Dzisiaj zabierzemy Was do Beratu, miasta twierdzy w środkowej Albanii, nad rzeką Osum. Jego założenie sięga czasów wczesnej starożytności. Pierwotne tereny zamieszkane były przez Ilirów, starożytny lud indoeuropejski, który w epoce żelaza opanował Bałkany. W II wieku przed naszą erą miasto zostało zdobyte przez Rzymian i nazwane Antipatrea. Do tej pory główna ulica Beratu właśnie tak się nazywa. Twierdza została wzmocniona w V wieku za panowania cesarza Teodozjusza II w celu ochrony przed najazdami barbarzyńców. W okresie panowania bizantyjskiego teren ten był siedzibą biskupa i zmieniono nazwę miasta na Pulcheriopolis. W 860 roku zamek zdobyli Bułgarzy, pod władzę Bizancjum wrócił w 1018 roku. Berat za panowania bułgarskiego nosił nazwę Beligrad, czyli Białe Miasto. Nazwa współczesna jest wynikiem późniejszych zmian fonetycznych od Beligrad. Przez 7 miesięcy w latach 1280-81 znajdował się w rękach Normanów. W XIII wieku na szczycie wzgórza zbudowano cytadelę, która miała służyć jako strefa obrony w przypadku przełamania dolnych umocnień. W 1417 roku zamek trafił pod władzę Turków osmańskich. Obszar twierdzy otoczony murami obronnymi ma kształt zbliżony do wydłużonego trójkąta zlokalizowanego na szczytowej części wzgórza. Dzisiaj fortyfikacje Berat reprezentowane są głównie przez bizantyjsko-osmańską architekturę muru obronnego z 24 wieżami i 4 wejściami oraz kilkoma śladami wcześniejszej fazy antycznej. Mury obronne najlepiej zachowały się od strony północnej, od której też znajduje się główne wejście bronione przez ufortyfikowany dziedziniec. Zachowana zabudowa mieszkalna wewnątrz twierdzy pochodzi z XIII wieku. Berat nazywany jest miastem tysiąca okien ze względu na charakterystyczne, usytuowane na stoku wzgórza białe domy z drewnianymi ciemnobrązowymi oknami.
Cześć, witajcie na naszym kanale Family Hiking. Dalej nadajemy z Albanii. Dotarliśmy rzutem na taśmę do potężnej twierdzy iliryjskiej Berat. Że wchodzimy przez główną bramę. Zobaczymy, co się tutaj uda zwiedzić. No jest to jedna ze starszych iliryjskich twierdz, chyba datowana na IV wiek przed naszą erą. Jedno z takich ważnych centrów. Tutaj pan już na... O, thank you, thank you. Ja zgubiłem kartkę. <laughs> Tutaj pan się oferował jako przewodnik, ale jest pięknie. Wchodzimy przez taką umocnioną bramę.
Wchodzimy do zamku. Tak naprawdę zamek został zdobyty w II wieku przed naszą erą przez Rzymian. Ja już mówiłem o tym w Szkodrze, w twierdzy Rozafa, że Ilirowie podpadli Rzymianom, bo napadali na ich statki, zajmowali się piractwem i Rzymianie zrobili tutaj ekspedycję. I to później była twierdza rzymska, ona w wieku V została rozbudowana. Natomiast najlepsze jest to, że tak naprawdę jest to miasto. Jest to twierdza, ale jest to miasto. Tutaj dalej są domy z XIII wieku i mieszkają ludzie.
Ja nie wiedziałem, do chaty muszą dojeżdżać taką stromizną.
<laughs> Najlepsze, że podjechaliśmy prawie pod sam zamek, ale droga była tak stroma, że te serpentyny, jak jechaliśmy do kanionu i do wodospadu, to było nic w porównaniu do tego. <laughs> Idziemy sobie teraz główną uliczką właśnie, gdzie są te domki.
Artur, a jeszcze raz nam powiesz, gdzie mamy iść?
No główną ulicą do tej knajpki.
Ale cały czas tą tutaj pod górę?
Tak.
Jak ona się nazywała?
A, Temi, coś tam.
Czy jeszcze dalej, tak?
Tak. Ja mam nadzieję, że też uda się później tutaj polatać dronem, że znajdę sobie jakieś miejsce, bo no, twierdza na pewno z góry prezentuje się najlepiej.
Musimy iść.
Ale to jest wszystko klimat, takie stare uliczki i domki, jakieś knajpki i wystarczy zboczyć w bok. Jest coś takiego.
Nie, ja widziałam pluszaka szczeniaczka.
Tu dalej, tak?
Są ciekawe epizody. Mam nadzieję, że się uda wrzucić w narrację coś, bo jest tego sporo. Tutaj też było to później pod panowaniem Bułgarów, pod panowaniem Bizancjum. Nawet w 1081, 1082 rok, przez rok to miasto było zdobyte przez Normanów, Wikingów i oni tutaj przez rok rządzili. No, przy wejściu było sporo ludzi, ale teraz się wyludnia, więc jest mega fun, bo Cisza, spokój, to co lubimy najbardziej. Też turystyczne miejsce, ale no twierdza góruje nad wzgórzem. Jest na wzgórzu, góruje nad miastem Berat. A tutaj obok mnie taka uliczka, patrzcie. I to jest wszystko z XIII wieku, nie?
Urocze, ale to w ogóle to są przeurocze te uliczki.
No fajne.
Nie? To coś jak byliśmy w Bułgarii, Sozopol, nie? Miasto w 2008 roku było wpisane na listę Dziedzictwa Narodowego UNESCO. No jest tutaj pięknie. Zszedłem sobie z uliczki głównej i idę. I tutaj po prostu jest taka charakterystyczna właśnie albańska zabudowa.
Pi, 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 pi.
Takie domy z wystającym pierwszym piętrem. To była część mieszkalna. Natomiast na dole były jakieś warsztaty usługowe, sklepy i tego typu rzeczy. No myślę, że tutaj można by spędzić cały dzień i pewno nie przejść tych wszystkich uliczek. Także ja po prostu sobie polatam tutaj, zobaczę, co można fajnego porobić. Ale jest mega klimat. Hello. No, thank you. I'm busy. No, thank you. Pani coś chciała mi sprzedać albo dać. Natomiast to jest fajne, bo miasto było katolickie, w sensie były cerkwie prawosławne, natomiast przez to, jak zajęli to Turcy w połowie XV wieku, to pobudowali, znaczy część została przekształcona tych cerkwi w meczety, natomiast pobudowali też swoje właśnie dla garnizonu, który tutaj stacjonował, no bo to była twierdza. U góry zresztą w najwyższej części jest cytadela, bo Właśnie jakby padło dolne miasto, to tam się mieli bronić. A tutaj jakaś prawdopodobnie dawny poziom gruntu. I pewno parter dawny. Okej, doszliśmy do murów zewnętrznych. Zobaczymy, co tu można fajnego porobić. A to kościół świętej Marii Blaszerne. Jestem teraz przy murach obronnych i tutaj jakaś pozostałość wieży. No widać, jakie to było grube, jakie wielkie. No, trzeba uważać. A tu właśnie ta górna część i cytadela.
Jest kolejna wieża, na którą można wyjść. No czadzik. Nikt nie krzyczy, że nie można chodzić po murach. Więc jest fajnie. Cisnę teraz do tej cytadeli, a za mną jeden z tych bizantyjskich kościołów. <clears throat> Początek XIV wieku. Udało się polatać dronem, także gdzieś będziemy, jeszcze nie wiem jak, ale wplatać te filmy. Dodamy parę słów komentarza. Nie zobaczymy wszystkiego, to jest ogromne. Zobaczyłem z drona, jakie to jest wielkie. Kilka razy straciłem zasięg. Dron <laughs> zaczął awaryjnie wracać. Także no, grubo. Ale czego się nie robi. O wow. I to jest ta cytadela. Tutaj też jakieś pozostałości jakiejś budowli.
Bizantyjska albo turecka. No grubo. Teraz wchodzę do tej cytadeli, chociaż to jest napisane, że to jest cysterna wody, co było dość powszechne na takich zamkach, twierdzach na wysokich skałach, że praktycznie wykucie studni było niemożliwe i zbierali deszczówkę po prostu w zbiornikach takich podziemnych. Między innymi w zamkach polskich też jest, natomiast zamki bizantyjskie, zamki krzyżowców na Cyprze Północnym. Wrzucę tutaj linka czy dwa, tam widzieliśmy dokładnie to samo. Zamek świętego Hilariona na przykład. Mega. Tu już chyba jesteśmy powyżej tej uliczki. Tędy będę wracał, bo tak naprawdę mam około 10 minut. Po prostu ostatnia wycieczka dzisiaj i czas nas nagli, bo musimy stąd wjechać koło 7, żeby na 8 dotrzeć do Golem pod Duresz i zjeść kolację, tak? Także taka eksploracja na szybko, ale ja wiedziałem, że nie zobaczymy wszystkiego, bo jest to ogromne, dlatego cieszę się z tych zdjęć z drona. Mega fajne. No ale tam sobie wejdę. O kurde, można się zabić. Tak, wow. To jest dawna cysterna, w której gromadzili wodę. Woda tam jeszcze jest.
A tędy zapewne wpadała ta deszczówka. Także mega fajne. Także trochę eksploracji jest. A tam jest chyba wieża meczetu. No i tu też pewno wejście do takiej cysterny. Chyba zasypane, ale lepiej nie ryzykować. Głupio byłoby na sam koniec dnia wpaść, się połamać. No fajnie. Ale niestety trzeba wracać. Mógłbym tutaj cały dzień spędzić albo ze dwa. Tu nic nie ma. Dobra, wracam na główną ulicę. I tu jest napisane Forteca, czyli to była ta forteca, ten garnizon tutaj stacjonował.
Ale czas mnie nagli. No, taka trochę na speedzie eksploracja, nie lubię tego, no ale co zrobić? Kurczę, to się ciągnie tam dalej. Tam chyba jest na końcu taki bastion, ja to widziałem, jak się jedzie. I jest napisane, że platforma widokowa, więc można tam chyba wejść. Ale my się już tam nie wybierzemy. Ale mega czad, te uliczki takie kamienne. No, udało nam się połączyć na głównej ulicy i wychodzimy stąd, z tego pięknego miasta. Nie zobaczyliśmy wszystkiego, ale mam wrażenie, że nawet 10% nie widzieliśmy, bo jest ono ogromne. Tutaj warto by wejść w każdą uliczkę. Znowu idziemy tą główną, najbardziej taką okazałą. Jest najwięcej sklepów, restauracji, ale no, tu jest tyle zakamarków. Zresztą widzieliście z drona. Mam nadzieję, że już wszystko pokazaliśmy, że niesamowity unikat, bo miasto zachowało taki swój średniowieczny, XIII-XIV wieczny układ tych ulic, domków XIII-wiecznych, mury, duże piętno Bizancjum, później Turków, no i epizod normański. <laughs> Także dzięki, że wytrwaliście. Ostatni dzień takiego intensywnego zwiedzania. Resztę to już chyba tylko plaża. Także żegnamy się. Dzięki, cześć!